Cześć, witam Cię na kanale Elanguages. W dzisiejszym odcinku jestem na geosferze w Jaworznie. Jest to miejsce takie troszkę ala historyczne. Są tutaj takie skałki, wapienie. Można też zobaczyć dinozaury, takie jakby miniaturki zrobione z metalu. Wiele różnych innych ciekawostek na temat świata, ziemi i tym podobne. Jest tutaj wiele pięknych miejsc, ścieżek, kwiatów, wszystkiego, co potrzebne nam podczas spaceru. I właśnie, jak powiedzieć, spytać się kogoś, czy chcesz iść na spacer? Po angielsku taki zwrot powiemy: Do you want to go for a walk? Do you want to go for a walk? Powtórz po mnie. Do you want to go for a walk?
Chcesz iść na spacer? Do you want to go for a walk? Do you want to go for a walk?
W skrócie, Anglicy często powiedzą tak szybciej: do you wanna go? Czyli do you wanna go for a walk? Do you wanna go for a walk? Czyli do you wanna, bez tego to. Do you want to, a tu do you wanna. I od razu czasownik go for a walk, czyli iść, chodzić na spacer.
Chcesz iść na spacer? Do you wanna go for a walk? Do you wanna go for a walk? Możemy to powiedzieć jeszcze szybciej. Chcesz iść na spacer? Wanna go for a walk? Wanna go for a walk?
We are going for a walk. My idziemy na spacer. Czyli na przykład w tym momencie wychodzimy z domu. We are going for a walk. Idziemy na spacer.
Idziemy na spacer. We're going for a walk. We're going for a walk.
Lub jeżeli chcemy komuś zaproponować, chodźmy na spacer, powiemy let's go for a walk. Czyli let's to jest, składamy czegoś propozycję, na przykład let's play, zagrajmy. Let's go, chodźmy. A let's go for a walk, po prostu chodźmy na spacer.
Chodźmy na spacer. Let's go for a walk. Let's go for a walk.
Chodźmy na spacer i porozmawiajmy o tym. Let's take a walk and talk about it. Let's take a walk and talk about it. Muszę wziąć, zabrać lub wyprowadzić psa na spacer. I got to take the dog for a walk. I got to take the dog for a walk. Gdzie jest Jania? Poszła na spacer. Where's Jane? She went for a walk. Where's Jane? She went for a walk.
W tym odcinku to było już wszystko. Dzięki za obejrzenie i cześć.
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!